TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Mecze w wykonaniu Ruchu ostatnio przypominają filmy sensacyjne, takie prawdziwie thrillery, ale na szczęście ten dzisiejszy skończył się dla nas happy endem i wywozimy 3 punkty po wielu, wielu latach ze Szczecina.
No tak, dzisiaj szczęśliwe zakończenie i przełamaliśmy tą serię lat bez zwycięstwa w Szczecinie. Dziękuję. I wywozimy 3 punkty. Na pewno jesteśmy szczęśliwi, bo to gdzieś tam nas ustawi w tabeli wyżej i musimy to kontynuować już w meczu z Lechem Poznań.
Powiedz, wszyscy chcieli wiedzieć i nawet trenerowi zadawali takie pytanie na konferencji, czy w twoim przypadku to była taka dodatkowa presja przed tym meczem, że chciałeś pokazać, że jesteś świetnie dysponowany i mogą tutaj trochę żałować, że nie grasz w barwach Pogoni?
No, przed meczem nie chciałem o tym myśleć, ale wychodząc na boisko jednak trochę byłem spięty i myślę, że to było widać w pierwszej połowie, ale na szczęście w drugiej już to wszystko puściło i mogłem pokazać swoje umiejętności.
Dajcie spokój, najsłabszy chłop na boisku, dwie bramy strzela, no niesamowite, no.
Nie przeszkadzaj, wywiad tu gramy.
Mówię, Cristiano też czasami jest najsłabszy, ale strzela, tak.
Mecz nam się, bo to tak, mecz z Cracovią nam się bardzo układał i wygrywaliśmy 2-1. Natomiast tutaj była taka sytuacja, i przegraliśmy, a tu była taka sytuacja, że mecz nam się nie układał, jeszcze ten karny niestrzelony, ale w takich momentach trzeba jakby do końca wierzyć w to, że zawsze losy spotkania mogą się odwrócić i kluczem do tego jest niestracenie kolejnej bramki, żeby nie było po meczu, bo trzeba przyznać, że Pogoń miała taką sytuację, gdzie mogła strzelić na 3-1, wtedy byłoby po meczu i trzeba do końca gdzieś tam wrócić we własne pole karne, wybronić, bo potem jeszcze zostaje szansa zawsze, żeby mecz zremisować, a może i wygrać. I dzisiaj był taki mecz właśnie.
Już po tym naszym meczu z Cracovią komentatorzy mówili, że żałują, że ten mecz się skończył, bo jest tak pasjonujący i tyle się dzieje. I o tym dzisiejszym spotkaniu też można powiedzieć, że było bardzo ciekawe dla kibiców. Padło wiele bramek, wiele sytuacji było.
Dokładnie. Ten mecz z Cracovią był bardzo emocjonujący, na dobrym poziomie. Dzisiaj boisko troszeczkę nie pozwalało, aby ta piłka chodziła od nogi od nogi i Pogoń wybrała taki sposób, że grała gdzieś tam piłkę na dwóch silnych napastników, którzy tą piłkę gdzieś tam przytrzymywali w okolicach naszego pola karnego i dochodzili do tego pomocnicy. My żeśmy próbowali grać tak jak z Cracovią, ale tak jak mówię, troszeczkę boisko na to nie pozwalało. W drugiej połowie też przyjęliśmy taki sposób, żeby jak najszybciej gdzieś tam w okolice pola karnego się dostać i to też nam przyniosło skutki.
W sobotę gramy mecz z kolejnym trudnym rywalem, czyli z Lechem, i to zwycięstwo dzisiaj w Szczecinie pewnie będzie takim naturalnym zastrzykiem pozytywnej energii przed tym spotkaniem.
Nie, to bardzo, bardzo ważne spotkanie było. Wiadomo, że wszyscy nas gonili, wszyscy ze środka tabeli wygrywają, zabierają tym punkty drużynom, które gdzieś tam już mają pewny awans do ósemki, także tu się zrobiło gorąco i szalenie ważne punkty, bardzo ważne.
Poza tym fajnie się będzie wracać do domu, 568 km w dobrych nastrojach.
No dokładnie, to się zawsze tak mówi, to jest takie już takie powiedzonko, panowie, no nie jechaliśmy takiej długiej drogi, żeby przegrać mecz, to już zawsze to po prostu jest takie utarte i w tym przypadku no fajnie, że podróż będziemy mieć udaną.
No bardzo cenne punkty na W bardzo trudnym terenie. Pogoń prezentuje się naprawdę bardzo solidnie. Jest to zespół, który ma swoją wartość, potrafi znakomicie się organizować zarówno w defensywie, być groźnym w ofensywie. Doświadczyliśmy to na początku meczu, gdzie zaczęliśmy mecz od 0-1, ale plus taki, że dobrze zareagowaliśmy na tą sytuację. No później mecz był w miarę wyrównany i Pogoń znowu zdobyła bramkę na 2-1, gdzie no mogliśmy uniknąć tej bramki. Był to taki szalony trochę mecz. Następnie ten karny, jeden, drugi i w konsekwencji wygrywamy mecz no po takim, myślę, dobrym meczu z obydwu stron. To był mecz bardzo taki no, ciekawy dla kibiców. Duże zaangażowanie, sporo walki, emocji. Boisko nie sprzyjało pięknej grze, a mimo tego kilka akcji udało się dobrych przeprowadzić. Tym bardziej gratuluję chłopakom tego zwycięstwa, bo uczestniczymy ostatnio w niezłych meczach. Niestety z Cracovią graliśmy dobrze i przegraliśmy. Tu też uważam, zagraliśmy dobry mecz i odnieśliśmy zwycięstwo. Także wywozimy 3 punkty z trudnego dla nas terenu, bo Ruch tu rzadko w ostatnim czasie punktował. Dziękuję.
Cóż można powiedzieć po takim meczu? Zaczęliśmy bardzo dobrze, szybko strzelona bramka, równie dobrze szybko tracona, ale to jak gdyby nie odbiło się naszej psychice, naszej postawie. Szybko zareagowaliśmy właściwie, stwarzaliśmy kolejne sytuacje, trzymaliśmy tempo grania, trzymaliśmy rozmach w tym wszystkim. Mieliśmy swoje sytuacje, zanim padła bramka na 2-1, mieliśmy też kilka innych momentów, po których mogliśmy zdobyć bramkę. Strzeliliśmy bramkę na 2-1. Nie zadowoliliśmy się tym i do przerwy, i po przerwie szukaliśmy kolejnej bramki. Wiedzieliśmy, że 2-1 to jest wynik, który nie gwarantuje jeszcze niczego, stąd też w drugiej połowie zaczęliśmy bardzo ofensywnie. Mieliśmy kilka momentów dobrych, gdzie bardzo dobrze bronił bramkarz, ale też kilka momentów takich, gdzie przy stanie 2-1 powinniśmy lepiej rozegrać ostatnie podanie i kilka razy można było wyjść w momencie, kiedy Ruch już atakował większą ilością zawodników i mieć sytuację 1 na 1 z bramkarzem. Albo trafialiśmy bramkarza, albo zbyt późno podejmowaliśmy decyzję. Później zaczęły się cuda, jeśli chodzi o rzuty karne. Najpierw rzut karny podyktowany po rzucie wolnym z boku. Z tego co słyszałem, to faul był Jarka Fojuta, także tutaj nie ma pretensji do sędziego. Później kuriozalna sytuacja, prowadzimy 2-1, w dalszym ciągu uśmiechnęło się do nas szczęście, piłkarz z Ruchu Chorzów trafił w słupek, jak widzieliśmy. I my mamy kolejne sytuacje na to, żeby strzelić trzecią bramkę, nie wykorzystaliśmy tego. No i później kuriozalna sytuacja, strata bramki na i Kuby Słowika niejako zamknęła mecz. Było widać, że przestaliśmy wierzyć i to mnie najbardziej martwi. Porażka boli zawsze, ale to, że grając dobre spotkanie, jeszcze było około 10 minut, plus to, co doliczył sędzia, grając nawet w dziesiątkę, mogliśmy pokusić się o lepszy wynik i mieliśmy jedną sytuację, piłkę meczową. Fantastyczne podanie Rafała Murawskiego do Adama Giorgio i świetna obrona bramkarza Ruchu. No i później strzelił nam bramkę tutaj Pytałem trenera Fornalika, kto to był, to okazuje się, że Lipski, który trener mówi na co dzień głową nie gra zbyt dobrze, ale akurat tu przymierzył idealnie. Na koniec mieliśmy jeszcze rzut wolny. Żałuję bardzo, że uderzał Ricardo, a nie Adam Giorgio. Myślę, że większy pożytek byłby, gdyby to Adam uderzał. Ricardo już kilka razy celował z takich pozycji, najczęściej kończyło się to na murze. Podjęli taką decyzję, chociaż ja z ławki podpowiadałem, żeby to zrobił Giorgio, niestety tak się nie stało. Mecz się skończył. Przykro bardzo, przegrywamy mecz. Uważam, że w ostatnim czasie było to jedno z lepszych spotkań, które rozgrywaliśmy. Wynik jest fatalny, ale sama gra, same zaangażowanie i ilość stworzonych sytuacji, ilość dobrych akcji na pewno była dużo, dużo wyższa niż w ostatnich meczach. Dziękuję.